Witam Was serdecznie, zapraszam na pierwszy odcinek pod tytułem Garylosu. I z tego miejsca też muszę dodać, że niestety nazwa nie jest moim autorskim pomysłem. Grzegorzu K., Stanisławie P. Bardzo dziękuję Wam za tą inspirację. Ja stwierdziłam, że ta nazwa jest na tyle fantastyczna, że po prostu musi ujrzeć światło internetu. Także jeszcze raz buziaki dla Was i dziękuję. I dedykuję owy odcinek mojej przyjaciółce, która ilekroć słyszy, że ktoś jest fit, tym bardziej chce być antyfit. Dlatego dzisiaj zrobię dla Was sałatkę z mango w sosie miodowo-cytrynowym. Jest ona banalnie prosta, jest absolutnie smaczna i nawet osoby, które nie lubią mango, co jest dla mnie w ogóle bardzo dziwne, spróbujcie, po prostu spróbujcie. No i co, słuchajcie, gotujemy, znaczy gotujemy. Robimy sałatkę w moim pokoju, ponieważ w kuchni zawsze bardzo dużo się dzieje u mnie w domu i stwierdziłam, że potrzebuję jednak troszeczkę prywatności. Ja już wszystkie składniki przygotowałam, żeby ten film nie trwał zbyt długo. No i cóż, co potrzebujemy? Kochani, miks sałat. Sałaty nie z jakichś tam polinezyjskich lasów deszczowych, to jest po prostu miks sałat z Biedronki. I wsypujemy owy miks sałat do miseczki. Co dalej? Jak mówiłam, że to jest sałatka z mango, potrzebujemy mango. Ja już oczywiście wcześniej pokroiłam, e, także w kosteczkę. Ja użyłam pół mango, możecie dodać całe, nie ma w tym najmniejszego problemu. I uwaga, wsypuję mango do sałaty. Hyc. Drugi składnik, gruszka. E, gruszka zakupiona w Tesco. E, jest to e, konferencja, tak się nazywa owa gruszka. Jest przepyszna, uważam, że to jest najlepszy rodzaj gruszki, także co robimy? Hyc. No i połowa już za nami. Co jeszcze, kochani? Hmm, trzeba zrobić owy sos, o którym wspominałam, czyli miodowo-cytrynowy. Dlatego trzeba wycisnąć cytrynkę. Ja już troszeczkę tam sobie wycisnęłam, ale zrobię jeszcze tutaj troszeczkę tego owego cudownego płynu. I przelewamy owy sos cytrynowy do szklaneczki. Hyc. Nawet jest go trochę za dużo. Nie szkodzi. No i teraz miód. Jeżeli chodzi o miód, może być jakikolwiek, moi drodzy. Ja troszeczkę tutaj poszpanuję, ponieważ mam miód wielokwiatowy z miętą kupiony w Zakopanem u cudownej pani, która miała produkty regionalne u siebie w sklepie. I owy miód wykorzystam. Boże, jak pięknie pachnie. E, tego miodu możecie dodać w zasadzie jedną łyżeczkę. Ile tam Wam się podoba, czy chcecie, żeby był mniej, czy bardziej słodki. I oczywiście ten miodzik e, no musimy rozprowadzić w soku z cytryny. Mieszamy, mieszamy.
W międzyczasie, kochani, tak sobie uświadomiłam ostatnio, bo prowadzę kanał, yy, znaczy blog Kalapijewino. Ja nigdy na tych filmach yy, zawsze opowiadam, przekazuję Wam wiedzę, ale nigdy nie piłam wina. I stwierdziłam, kurczę, jakie to jest mało autentyczne. Dlatego dzisiaj mam również wino. Słuchajcie. E, jakie wino do tej sałatki? Oczywiście Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii, ponieważ jest bardzo delikatne, bardzo rześkie, niesamowicie aromatyczne. Co czujemy? Czujemy agrest, świeżo skoszoną trawę. Jest perfekcyjna do tej sałatki, także wasze zdrowie. I dalej mieszamy sok z cytryny z miodem. Co jeszcze, moi kochani? No, inspiracją na pewno też jest pan Makłowicz, który podróżuje i gotuje. Ja niestety nie mogę podróżować, ponieważ kwarantanna i te sprawy, dlatego gotuję, gotuję znowuż. Robię sałatkę ze swojego pokoju. No dobra, ja myślę, że ten miodzik już z tym sokiem w miarę się wymieszał. Boże, ten miód wielokwiatowy z miętą przepięknie pachnie. Słuchajcie, do tej sałatki, jeżeli dodaję ten miód z miętą, fantastyczne byłoby jabłko. No ale jabłka akurat nie mam, mam gruszkę, więc trudno. Wlewam do miseczki. Wlałam. I co jeszcze? Moi kochani, ziarenka chia, które zakupicie wszędzie. Ja akurat kupiłam w Biedronce, także Wam polecam. Wsypujemy tych ziarenek, no tak wiecie, ja lubię dużo. O tyle. Ja wsypałam tyle. Mhm. I co jeszcze dodaję? Słuchajcie, ziarenka słonecznika. Tego też może być naprawdę dużo, bo no ja lubię. Tak. No i co? Mieszamy. Mieszamy, kochani, mieszamy. Tutaj naprawdę <clears throat> ten sosik jest najważniejszy, żeby go rozprowadzić tak na każdą część sałaty, każdą część mango, gruszeczki. Porozwalałam sałatę absolutnie po całym biurku. Nie szkodzi, nie szkodzi. Słuchajcie, mieszamy. Mieszamy. No i co? Ona powinna jeszcze troszeczkę, wiecie, poleżeć w lodówce, coś takiego. Nie wiem. Wasze zdrowie. Och, będzie fenomenalna sałatka. No tak, część produktów wypadło, nie szkodzi, nie szkodzi. No słuchajcie, i już. Słuchajcie, mam gotową sałatkę. No i próbujemy. Jest zajebista. Absolutnie. Jak sami widzicie, robi się w jakieś trzy minuty.
Moja kochana przyjaciółko, której imienia nie podam, bądź spokojna, możesz zamawiać pizzałkę, będziesz nie fit. Ja robię to tylko i wyłącznie dla Ciebie. Znaczy nie tylko i wyłącznie dla Ciebie, dla wszystkich. Bo przepis, słuchajcie, no jest naprawdę godny uznania. No i to już na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, ja będę konsumować. Dopiję na pewno wino. Trzymajcie się zdrowo i chyba, kurczę, do zobaczenia. Buziaki, pa!